Jesteśmy w Kostrzynie nad Odrą, miejscu, które dramatycznie dotknęła historia II wojny światowej. W trakcie ciężkich dwumiesięcznych walk w 1945 roku stare miasto uległo niemal całkowitej zagładzie. Po tym pięknym miejscu pozostało morze ruin i piwnice.
Mamy dla Was kolejne nowe miejsce. Właśnie ryba już patrzy. Idziemy, zobaczcie sami. Co tutaj ryba mamy?
Co tutaj jest ciekawe. Zobacz, to jest obsuwisko. Jakby się coś zawaliło do środka. No i prawdopodobnie ta dziura wskazuje na to, że pod nami jest jakaś piwnica. Także za chwilę odkopiemy to, zobaczymy, jak to wygląda dalej.
Co?
Jak tam, Paweł, sytuacja?
No, zobaczymy.
Już dosyć ładnie wszedłeś do środka.
Jest tutaj szczelinka dosyć, widzę, że głęboka, spadł tak idzie dosyć głęboko w dół. Nie wiemy, co to jest, dosyć duża, inna piwnica, więc za chwilę tam się wczołgam.
Ale głęboko jest.
No jest głęboko. No tutaj widzę ścianę, zobaczymy. No. Nie wiem, czy tam się uda w dwójkę wejść. Ja zobaczę i zobaczymy, co dalej zdecydujemy. Daj mi kamerę. Ja będę tutaj to próbował ograć. Okej. Trzymasz to? Tak. No, dobra. No i ciasto tutaj jest. Uhu. Tam widzisz coś? Jakaś rura jest po prawej stronie. Jest zawalona. Jestem przy stropie. Jest strasznie mało miejsca. Tutaj się nie mogę obrócić. Tu jakiś zawór jest. Widzisz?
Dobra. Oryginalny zawór. Chyba od rury, od wody.
Jakaś rura ściekowa?
Wiesz co, nie wiem, to jest żeliwna, masywna rura. Chyba może być ściekowa, ale z jakimś spustem, wiesz?
Piec na pewno to nie jest.
Nie, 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 piec na pewno nie. Tutaj mamy dziurę do góry.
A po drugiej stronie?
Po drugiej stronie mamy zawalisko. Zerwany strop. Ona musiała iść dalej. Ale poczekaj, tu coś leży. Elementy metalowe. O, od zamka. Część. O i kurczę, wszystko. Wszystko leży zawalone. Strop jest niestety zawalony.
No, dalej nie jest drożna.
Tutaj nie, w naszą stronę. Widzę, że też nie poczekaj. To jest ten zamek, jak możesz, to wyciągnij. Tam coś mam tutaj z boku. Ale nie wiem, czy mi się uda zobaczyć. Widzisz coś tam?
Tak, widzę, widzę.
I co, idzie dalej?
No to tak wychodzi, że tam coś dalej jest, ale jest to zasypane.
Tak? Zasypane.
Tak.
Ja nie widzę tutaj. A teraz?
To skoro ciężko ocenić.
Teraz?
Taki po prostu cień rzuca.
A teraz?
No, ale dalej, dalszy ciągu cień jest.
Cień.
No.
A teraz?
O, ale jeszcze o. Nie, tam jest coś, jest niby dalej, ale jest zawalone.
Zawalone?
Tak.
A to jakby strop na dół schodził. Okej. No dobra. I tak to właśnie wygląda. Chyba wyjdziemy stąd. Ryba, weź, weź.
Czekaj.
Dobrze, że strop jest okej.
No właśnie.
Strop jest cały.
Już wydawało się, że będzie fajnie. Ale niestety. Paweł teraz wychodzi. No, zawsze najgorzej wyjść. Łatwo się wchodzi, ale gorzej wyjść.
Niestety muszę na plecach muszę iść. Oj, ważne, że tu jest strop w całości. Tu mamy strop, wszystko, więc jest okej. Kask by nam nawet tutaj przeszkodził.
Tylko zamek. Tutaj po tej stronie mamy jakąś tam tą szczelinę, co widziałeś. Jest przejście i chyba ona idzie tak. Sklepienie schodzi w dół. Dobra, kończymy i szukamy dalej. No niestety szybko się robi ciemno. Jeszcze mamy jedno miejsce do sprawdzenia, właśnie ryba kopie. Sami zobaczcie. Ale już się ciemno robi. O, coś wychodzi, tak? Pokaż.
Ja ci powiem, że bardzo podoba mi się ta porcelana.
Co to za porcelana?
Zobacz, ale taka widzę, że porcelana z duszą.
Tak.
Coś tutaj, jakiś ładny ornamencik. Jakaś głowa tutaj lwa. Szkoda, że tak nie jest całe.
No szkoda.
Ale bardzo ładne.
Jakiś puchar mógł być, wazon.
Tak, ładny kawałek porcelany.
Ciekawe. No dobra, jeszcze trochę pokopiemy. Ale ciemność zastaje bardzo szybko. I czas się przenieść jeszcze w inne miejsce. Dobra, idziemy tam w tamtą stronę. Sprawdzić, jak tam jest przejście. No jest to zawalone wszystko, ale sprawdzimy to. Nie jest tutaj w miarę dużo miejsca. Tu mamy zawał wzdłuż. Tutaj mamy jakiś taki załom z lewej strony. Może przebitka, ale na narożniku chyba zbytnio to nie wygląda tak. Nie, a to jest tylko taki jakiś załom. Nisza. No tu mamy to wejście. Sprawdzimy tam, co jest w środku. Czy jest kontynuacja. O. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Okej. Spróbuję kamerę tam położyć. Okej. Widać, że jest strop, ale dalej jest zawalone wszystko. Ach, niestety. Tak to właśnie wygląda w tych piwnicach. No nic. Tutaj jest zawalone. Wszystko jest Przerzucane. No niestety. Tak to widzicie wygląda. Potem ten strop. Ja się wycofuję tyłem. I teraz rakiem tyłem musimy się cofnąć. Ojejku. Nie jest wygodnie. Ale kto mówił, że eksploracje są wygodne? Mamy ten termos w końcu. I tak jak myśmy wtedy wyciągnęli, przypomnijmy wam, jak to wyglądało, jak wyciągaliśmy go z piwnicy.
Jak tam, Paweł?
No, doszliśmy do niego. Spróbuję go teraz tutaj wyciągnąć. Ładnie wygląda. Tu są zaczepy. Kurczę, no jest po prostu fenomenalny.
Naprawdę bardzo ładny.
Może zupa w środku jeszcze jest.
Grochóweczka. Pokaż go z przodu. Kurde, ale piękny stan.
Wow. Szok.
Niewątpliwie to na pewno jest wojskowy.
Kurczę, z ziemi to już wychodziły zgnite. Ten jest ładny. Zaraz zobaczymy. O, jest tutaj. Co, spróbujemy otworzyć?
No, otwieramy. Patrzymy.
Jeśli się da. Nie chcę go, kurde, tutaj zniszczyć. Oj, chyba będzie ciężko. No, czekaj. Zobacz, to zawiasy.
On ma śruby tutaj jest.
No. Dobra. Ale
Chyba pusto.
pusto jest. Nie ma nic. A nawet jedzenia nie ma, nawet grochówki nie ma. Ale jest ładna rzecz. Chyba no, po raz pierwszy tutaj nam wyszło coś takiego ładnego. Go ładnie wyczyścimy. Jutro za dnia postaramy wam się to pokazać. Może nam się uda otworzyć jeszcze. Teraz spróbujemy go otworzyć. Zobaczymy, co jest. Już wstępnie myśmy go tutaj oczyścili. Ten przenoszono wtedy zupę w 1945 roku. O, chodź zobaczyć. Udało się. Czy jest coś w środku? No niestety puste.
Ale czyściutki.
Czyściutki, no szkoda, ale zamknięty był. No, wydawałoby się, że liczyliśmy, że może jakieś papiery, może jakieś będą gazety. No ale niestety, no. No ale jest fajna sztuka. W całości zachowana jeszcze z gumą. Będzie przynajmniej do kolekcji, do muzeum. O, patrz, tu jest taka wkładka jeszcze.
Może coś pod tym jest. No dobra. To sobie nadłożysz ten krzyżyk i będzie wtedy skoryguje ci obraz. Zobaczymy, czy jakieś są wybicia. No dziwne, że żadnej firmy nie ma. Teoretycznie coś powinno być, nie? Jest? Nie, nie ma. Kurczę. Może to jest, ale japoński by był, to... Ty, no, żeby nic nie było? Nawet cyferki? Dziwne. Słuchajcie, jeśli się znacie na takich termosach, to piszcie w komentarzach, może wam się uda zidentyfikować. No, bierzemy pod uwagę, że pewnie jest to niemiecki, no. Ale no, żadnych sygnatur nie ma, żadnych bić wojskowych, odbiorów. Trudno powiedzieć. Także zagadka do rozwiązania. Dobra. Jesteśmy w piwnicy zamkowej. Stan zachowania jest tutaj tragiczny. Stropy się walą. Generalnie dziury wszędzie. Sami zresztą zobaczcie, jak to wygląda. Tak to właśnie wygląda. Stan jest po prostu opłakany tego wszystkiego. Nam się udało tu wyczyścić tą klatkę schodową. Ładnie to wygląda. Tu kiedyś były pomieszczenia, mam zachowane jeszcze pięknie. Kolorowy, taki pomarańczowy kolor, żółty, płytki. Pewnie jakaś kuchnia była, trudno powiedzieć. Tu mamy też płytki koloru białego. I sobie wyobraźmy, że chodzimy teraz w pomieszczeniach, gdzie był zamek. A tutaj mamy miejsce, <clears throat> gdzie się zawaliła piwnica. O, zobaczcie, <clears throat> tam jest ten otwór. Jest kolejna piwnica, która też jest przysypana. <clears throat> A tutaj całe to miejsce to była podłoga. I to wszystko zjechało w dół. Jest bardzo niebezpieczne, żeby chodzić generalnie po całym terenie, gdzie jest zamek. Tu jest zresztą wstęp wzbroniony, bo grozi utratą życia bądź zdrowia. Więc jeśli tu będziecie, to lepiej nie ryzykować. A do piwnic chodzić to tym bardziej. Więc lepiej sobie wejść na dziedziniec, zobaczyć.
A z piwnicami to naprawdę stan jest bardzo zły, bardzo zły. Tym bardziej jeszcze po wysadzeniu i degradacja, która z roku na rok niszczy cegły. Pomiędzy cegłami zaprawa, która się kruszeje i cegły po prostu wychodzą jak pudełka zapałek. Jesteśmy na dziedzińcu. Jedno z wejść klatki schodowej. Drogi czy prowadzące schody już donikąd dziś. A tutaj trzeba też uważać, bo takie są niespodzianki. O właśnie, przed wejściem mamy dziurę. Oczywiście standard puszki po piwie powrzucane, bo jakby inaczej. Śmietnik tutaj jest nieopodal, ale lepiej rzucić do dziury. Tak to właśnie wygląda. A tu mamy schody, które prowadzą donikąd. Pewnie kiedyś tutaj oficerowie pruscy tędy wchodzili. A, bo tutaj była wieża i to szło do góry. Postaramy się to może na zdjęciach wam pokazać, w którym miejscu jesteśmy teraz. No tutaj były pomieszczenia teraz w tych miejscach, gdzie widzimy. Tu nawet kiedyś zachowały się, były. Podłoga drewniana była poukładana w taką jodełkę. No ale to już wszystko niestety czas swoje zrobił. Tu mamy główny hol, który był. O, pokażę wam tutaj bardziej to białe płytki. Tędy się szło, był hol, czy korytarz i pomieszczenia, które były jedna przy drugich. Teraz jesteśmy przy głównej drodze. Na wprost jest ulica Chyżańska. W prawo idziemy do bastionu Brandenburgia. On znajduje się przy Odrze, a my wchodzimy na główną arterię, główną drogę. Po prawej stronie, sobie wyobraźcie, były domy, kamienica jedna przy drugiej. Zachowane są schody i tak dalej, i tak dalej. Po lewej stronie był plac. Odbywały się tutaj różne zaświetności, parady, zresztą taki rynek. Sobie ciężko teraz wyobrazić, że tutaj idziemy i kiedyś ludzie chodzili tędy, mieszkali w tych domach. No, robi to teraz upiorne wrażenie. Miasto widmo.